Halo, witam, witam, witam. Świąteczny BJT w dobrej formie. Godzina 11:04, 25 grudnia, Boże Narodzenie. Wszystkiego dobrego dla Was, wesołych świąt. I zaczynamy odcinek, w którym dogram ostatnie mecze FUT Champions. Zostało nam 5 spotkań, więc mam nadzieję, że zdążę przed godziną 12:30, bo wtedy jadę na obiad świąteczny do mojej mamy. I zdążę to wszystko szybko zmontować. Liczę, że właśnie tak będzie. Liczę, że wbijemy 18-2 i liczę, że jakieś fajne nagrody z tego tutaj nam polecą. Mamy 12 paczek też w sklepie. Zastanawiam się, czy coś tutaj na odcinku otworzyć. No 20 razy 82+, plus, ten twórca historii FIFA World Cup. Nie, myślę, że na razie sobie to zostawię. To zostawię na content streamowy, żeby też ci widzowie, którzy oglądają moje streamy, mieli co oglądać. Natomiast mówię, dokończymy FUT Champions i otworzymy nagrody za FUT Champions na tym odcinku. Łapeczka do góry mile widziana. Jeszcze mała świąteczna prywata, słuchajcie, popełniliśmy taki odcinek, a właściwie Tetrycy, czyli Leszek Milewski, Kuba Olkiewicz przyjechali, odwiedzili mnie. To już było jakiś czas temu, ale dzisiaj ma miejsce premiera tego odcinka. Zawód gram w komputer, także <laughs> polecam wam serdecznie, możecie sprawdzić, zostawiam link w przypiętym komentarzu. Ja sobie bardzo cenię humor chłopaków, tetryków i oglądam często, często ich odcinki. Jeśli znacie, jeśli kojarzycie, albo nawet jeśli nie, wpadnijcie, zobaczcie, jak wyglądał ten reportaż, jak wygląda życie Bejota od kuchni. Składzik ciekawy, dlatego że w środku pola będzie grał Ismail Bennacer, lewonożny, środkowy pomocnik, no ale tak samo Eduardo Camavinga. Także dwóch lewonożnych środkowych pomocników w formacji 4-2-2-2. Bobby Moore na wypożyczeniu, dlatego że tutaj delikatne inwestycje zostały poczynione, świąteczne, więc na te 5 spotkań akurat tutaj Bobby'ego Moore'a wykorzystamy. No miejmy nadzieję, że mimo że na stylu gry bazowym, ale sobie tutaj spokojnie angielska ikona poradzi. Takie trochę niesprzyjające pingi, 34 milisekundy. Powiem szczerze, dość dużo, to znaczy, że połączyliśmy się raczej, na pewno nie z serwerem polskim, raczej nie niemieckim, nie szwedzkim, raczej jakaś Hiszpania, bym powiedział. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przyznam się wam też szczerze, że mój pierwszy meczyk FIFA od 2 dni wczoraj w Wigilię nie tykałem. Nie tykałem FIFA. Wszystko, co było tutaj rozegrane, to jeszcze w piątek, także mamy niedzielę. Przerwa 48 godzin od FIFA. Zobaczymy, jak na nas wpłynie, jakie będą strzały, jakie będą dryblingi. Na razie Di Maria sobie tutaj spokojnie tańczy. Może jakaś klepeczka i rozegranie takie i Di Maria ze strzałem na 1-0. Także dobrze wywróżyłem tutaj, że szybki atak zostanie zakończony golem.
Czokol! Ale świetne tutaj obroty. No i mamy 14-2 bilans, także dobrze tutaj wystartowaliśmy. Duża szansa, że godzinowo się wyrobię z tym, co sobie założyłem na początku odcinka. No to czas na spotkanie kolejne i zobaczmy, jaki skład przeciwnika. Wódka Juniors! Ula la la la. No to ktoś tutaj, myślę, że świątecznie za kołnierz wylewał nie będzie. Puskas Brolin na ataku, tam jeszcze Franck Ribery. A my spróbujemy naszego świątecznego kick-offa. I świąteczny kick-off <laughs> oczywiście tutaj zdaje test. Oj, błędy w defensywie! Błędy w defensywie i Brolin strzela na 1 do 1. No dobra, Theo Hernandez rozpędzi się. Puści po linii Di Marię. Oj, świetne przyjęcie Cruyff, matko jedyna. Ale wrzutka, jakie przyjęcie też fantastyczne. No tylko teraz sobie nie dajmy tak szybko strzelić bramki wyrównującej. Bez spalonego. Vlahović. Zastawił się. O, ale tutaj, wiecie, że wystarczyło trzymać tutaj L2. Wystarczyło trzymać tutaj L2, żeby obrońcy przeciwnika nie byli w stanie odebrać mi tutaj piłki. No bardzo ciekawa sytuacja. No ale mamy 15-2. Mamy 15-2. Po 16-2. MRX i FC. Ekipa, czy zobaczymy? O, Casillas na bramce, Maldini, Mascherano, Rabiot, Paredes, Smolarek i Alo Vairano. Bardzo szybki atak. Di Maria, Lozano tutaj. Argentyńsko-meksykańskie skrzydła też mogą dać radę. Di Maria. Dobra wrzutka. Musi być. I Joe Cole. Tak jest. Świetna wrzutka od Di Marii. No on ma coś do tych wrzutek z krzyżaka. Naprawdę. Wygląda to przepysznie. Przepysznie. Brama. To jest gol. No to ładnie puściłem przeciwnika na kick-offie. Vlaho? Vlahović! Brawo, ależ taki ekwilibrystyczny strzał ala Zlatan. Ładnie. Sterling. Sterling! Tak jest! I 3-1. Brawo! Raheem Sterling, świetna zmiana. Dobitka? Niestety. Dobitka Darwin Nunes, 2-3. Chyba nie ma offside'u, mam wrażenie. Moise Kean! Moise Kean! Moise Kean! 4-2. Świąteczny kick-off. <laughs> Nas ratuje tutaj w tej sytuacji. I jest Rage Quit. 16-2, także... O, już wpisałem 17. Jeszcze dwa mecze do rangi drugiej. O, dobrze, 8 pingu, czyli zagramy teraz na polskim serwerze, raczej z polskim zawodnikiem. Zaraz zobaczymy, kto to będzie.
Jak już tylko nam się ekran tutaj wczyta. Barcelona. No dobrze. Czy skład sobie obejrzymy? Chyba tak, rywal chce. Jaszyn w bramce, Cordoba, Marquinhos, Milinkovic-Savic, Fernandez, Enzo i tam na ataku. O! Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za oddanie spotkania. No tego się nie spodziewałem, gdyż ostatnimi czasy mało trafiam rywali, którzy by mi... Penowak, to kojarzę z Twitcha. Dzięki wielkie, mordeczko. No to mamy mecz o rangę drugą. Słuchajcie, mówiłem, zastanawiałem się na początku odcinka, czy się wyrobimy tutaj, a patrzę i od momentu, gdy rozpocząłem nagrywanie, minęło 28 minut. Także jest całkiem okej. Jest całkiem okej. Trzy spotkania realnie w 28 minut, jedno tutaj oddane, czyli 4, no i piąte na spokojnie się tutaj wyrobimy, zmontujemy, wrzucimy, no i oby były też dobre nagrody. No i ostatnie spotkanie. I ostatnie spotkanie w tej świątecznej edycji FUT Championów. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Unskilled Team, no. Zobaczymy, czy faktycznie tak tego skilla będzie brakowało. Mbappé, ale nas przedryblował Mbappé. 0-1, no świetna tutaj akcja przeciwnika. Vlahović, ależ teraz to kapitalnie rozegrali nasi zawodnicy. Cruyff, uwolnienie się od przeciwnika, potem świetna asysta. No i brawo za ten obrót Vlahović i wykończenie, bo to wyglądało bardzo dobrze. Czy to złapie Teo? Hernandez? Teo Hernandez? <laughs> Co on tam odbiór robił? Zamiast dobitki? Nie, no myślałem, że troszeczkę swarcimy i będzie gol z dobitki. Natomiast gra stwierdziła, że tutaj Teo Hernandez nie był w posiadaniu piłki, więc w momencie, gdy nacisnąłem strzał, no to to został chyba odebrany jako odbiór, bo innego wytłumaczenia nie mogę na to znaleźć. Di Maria! Ależ power shot! Angel Di Maria. No potrafi coś stworzyć z niczego. Gol! Co jest? <laughs> Nie, no przepraszam, panie rywalu. Ale świąteczny Di Maria tutaj jest za mocny, jest za mocny w tych sytuacjach. Brawo, 18-2. Finalnie tutaj kończymy FUT Champions zgodnie z tym, co założyliśmy. No i mega szybkie, błyskawiczne nagrody.
Otwieram, tak żebym nie musiał nawet tego ciąć w montażu. Tak się postaramy. Słuchajcie, wyszły zimowe karty wieloznaczne. Wydaje mi się, że ten event jest naprawdę całkiem ciekawy, dość taki zestakowany i sporo, sporo fajnych rzeczy się dzieje. Dajcie znaka, czy chcecie szybki taki filmik a propos tego, co polecam za te swapy wieloznaczne, a tymczasem nie, <laughs> to 3 razy 80, 4 razy 84 w pierwszym piku, także tutaj nawet szan... Nie, no to jest... To jest 84 plus? To jest 84 plus? Dajcie jeszcze raz to samo. No nie, no już było bliziutko, no ale Fabinho 87, także... No bardzo ciekawe, bardzo ciekawe te player piki. W takim razie, a wejdźmy do paczek, tylko żebyśmy tutaj się nie pomylili, które paczki są za Champions, a które nie. Mamy 5 razy 83 plus to razy 2, no to sobie otworzymy i tam jakaś paczka. O, jest, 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 jest wieloznaczna, tylko że Kiri, nie. A, dobra, to jest Verde 90, bo przecież nawet reflektorów nie było. Ale trafiony, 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 wieloznaczny. Tylko kompletnie nie mam pojęcia, jak ten Verde wygląda. Nie przyglądałem się temu zawodnikami. Aha, temu zawodnikowi 4 gwiazdki sztuczek, 3 gwiazdki słabszej nogi ze Spezii. Ale jakie ma podania, gość! Jakie ma podania! Wszystko na 99 ocenione. Niesamowita karta pod tym kątem. I dobra zwinność i równowaga. Ciekawy, ciekawy skrzydłowy. On jest w ogóle warty, no jakieś grosze, także potencjalnie jakiś fajny freakowy składzik można byłoby z tych kart wieloznacznych złożyć, no bo takim zawodnikiem to wiecie, lewa, prawa noga powinno wszystko dochodzić pięknie do adresata każdego podania. No tym razem mamy walkout, natomiast kto to będzie? Wojtek! Wojtek Szczęsny, także podzgranie dla Verde idealnie by się tutaj nadał. Poza tym 8 trójki, także 8 trójka tutaj na listę transferową ląduje. Patrzymy jeszcze, co nam tutaj zostało. Dwie paczki Ultimate, to chyba to. Tak, dwie paczki Ultimate raczej jeszcze w tych nagrodach za rangę drugą się pojawiły. Brazylia, bramkarz, to będzie Alisson, tak jest, Alisson 89, także bardzo fajny, bardzo fajny overall. No, mamy praktycznie komplet, mamy fatalne piki, mamy kartę wieloznaczną, mamy jakiś tam walkout 89 w postaci Alissona, który ponad te 30 tysięcy monet musi być warty. No i ostatnia paczka Ultimate i faktycznie uda mi się bez cięcia, słuchajcie, ten odcinek tutaj nagrać, przynajmniej te nagrody na sam koniec, no bo te najlepsze momenty z meczów oczywiście będą wycinane. No i ostatni walkout w tym momencie, no nie, no Wojtek jeszcze raz, nie, no Robert. Robert Lewandowski na sam koniec orzeł z Polski wylądował. Wylądował.
W Cruyff to Glory, znaczy no w podstawowym składzie nie wyląduje, ale tu jeszcze Casemiro i Trapp, także trzy walkouty w jednej paczce, no ta paczka znakomita. Ta paczka znakomita, no to ponad 100 tysięcy spokojnie. Z takiej paczki tutaj przytulimy, tutaj ich na listę transferową, tych na Quixel. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Wszystkiego dobrego wam życzę. Jeszcze raz spędźcie troszkę czasu z rodzinką, a jeśli kończycie FUT Champions, to pamiętajcie, że jest przedłużone do wtorku do godziny 9 rano, także ja sobie zagram drugie konto, ale nie ma spiny, że trzeba to zrobić dziś. Trzymajcie się. Do zobaczenia.